Na kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy reagować na TikTok z moją koleżanką.
Siemanko.
No i dzisiaj kto mnie zaobserwował, to będziemy na jego TikToki reagować. Nieważne. Znaczy, dobra. Dajmy pierwszą, może dajmy jakąś osobę ostatnią, która mnie zaobserwowała. Dobra. Dajmy na to. Więc, dobra, nie, może, dobra. Ej, fajne. Dobra, zaraz. O, Slimę.
Weź to!
Slima, dobra. Nie, to musicie mieć konta właśnie takie o. Dobra, dobra. Czekaj. <laughs> Czekajcie.
O Jezu. Odjazd włosy i obraz, który
Tak. Dobra. Będę czasem dawać serduszko.
lubisz mnie.
O to fajne, dajmy serduszko. Dobra, więc no, tyle wystarczy. Kolejna osoba.
Mania na luzie.
Dobra. O, tutaj chyba jakiś ciekawy może będzie. Zacznijmy.
Ej, weź to!
Pro.
To.
Handcuff switches, switch my wig, make 'em feel like it's cheating.
Ej, daj mi.
Czekaj. Dobra, to jest serduszka. Dobra, może być. Dobra, następnie dajmy na to, nie wiem, jakieś białe konto.
Nie zawsze być.
Dobra, weźmiemy jakieś.
Dobra,
Po prostu reagujemy na TikToki. Weźmy może tą osóbkę. Dobra, 1000 coś tam.
to złoty twarz małpce otrzymasz serce.
Złotej serce. Nie wiem. Aha, dobra. Dajcie za 700. 7K. Dobra, może być. Fajne nawet konta macie. Dajmy teraz.
Ej, daj mi, teraz ja mogę.
O, z twarzą.
Tak.
I got my bestie, I call my bestie, I got my bestie, link up and
Dobra, wyjdź.
Dajmy serduszko.
Ej, teraz ja.
Dobra, masz. Z tego konta.
No, dobra, wyjdź.
To było... A wiem.
Dobra, nieważne.
Ja się tańczyłam.
Dobra, inne konto.
Kolejna.
Dobra, losuj, ej, losujemy.
Dobra, będziemy losować konta. Koleżanka.
Dobra.
Z twarzą!
O! Nie, ale oszukana to jest.
Ej, no.
To się da.
Dobra, kolejne. Dobra. Od Charlie.
Faworycie. A to jest to.
Charlie.
No jest fajne. Nie, ja wolę tylko Charlie.
Dobra, kolejne dajmy na to. No, nie dawaj ciągle.
Dobra, ja mogę losować, a potem ty?
Losy, losy. Do dołu, do dołu.
A, dobra.
Ta osóbka.
Psiu, patrz.
Dobra. O.
Nie, ja muszę dać obserwację.
Dobra.
Ja zaraz wam coś pokażę.
O, chyba zaobserwowała. Nie wiem. Dobra. Dobra, gdzie? O.
O, te wnioski, a ja nie wiem, co zrobić.
Powolutku.
Czekaj, ja coś muszę jeszcze zrobić. Dobra, ej!
Aha, dobra.
Dobra, nie.
Inne konto, ale zaobserwowaliśmy cię. Więc no, więc...
Musimy coś napisać.
Nie, pa, zaraz się z wami widzimy. Dobra, jesteśmy już, więc teraz ja się boję, jakie ja konto. Dajmy to. Dobra. Dobra. Aha, dobra. Dobra, może gdzieś o, Maja 20 ty. Ma YouTube. Dobra. Potem ją zaobserwuję, oczywiście. Mam znaczy. Jak?
Ale...
OMG!
Co to jest?
Woda!
O!
Ej, fajne bąbelki!
Czekaj, ja zobaczę, co w komentarzach pisał. Ale ładne, ale mega.
Ej, mi się podoba!
A dlaczego ty już masz serduszka na nim?
No bo mi się spodobało. O, Jezu!
A jeszcze raz oglądam?
O! Się później wpadajcie na te konto.
Słuchajcie.
Dobra. Dobra.
Ej, czekaj, ja chcę zobaczyć, co to.
Dobra. Dawaj, no. Dawaj, oddam. Widzowie! Ej, tablet twój! Dobra, widzowie, kolejne konto. Co to? Dobra, o Charlie jakieś konto. O!
No,
I'm dead. I'm love, I'm dead. What the
Dobra.
Dobra.
Dobra, kolejne. Zaraz. Dobra, więc teraz będziemy kończyć. Jeżeli wam się spodobało, dawajcie łapeczki w górę, subskrypcję. Ile subskrypcji <laughs> mamy na razie?
4.
I coś tam zrobimy. Myślę, że wam się spodobało. Wpadajcie na te kanały i obejrzmy jeszcze całe moje, żeby siebie wypromować.
Dobra, nie, to mamy.
Ta, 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 ta. No, Charlie.
Czekaj, ja
Moja. Buena.
Ej, dawaj YouTube'a. Dawaj YouTube'a.
Dobra, więc...
To.
Dobra, więc...
Czekaj, ja to śpiewam, ja to śpiewam.
Co?
Ale to jest...
Koncert! Czekajcie. Dobra, widzę się z wami, gdy puszczę muzykę.